Kolejny przystanek to Verdon Gorge, albo jakoś tak, to jest ka kanion, wielki kanion, ale w Europie, we Francji. E, o kurczę, ludzie się tutaj... O, ludzie tutaj sobie chodzą na wspinaczkę. Widzieliśmy pana, który się spina. Oni dzisiaj weszli z dołu, tam, tam na dole, do góry. Można sobie jeździć na rowerkach. No tutaj w tej części nie. Tutaj po prostu jest jedna odnoga albo rzeczka. Ale w innym miejscu tam jest duże jezioro i można sobie jeździć na rowerach, na kajakach, można... Trzymaliśmy się w jakimś małym miasteczku, albo nawet nie miasteczku, tylko po prostu na wsi jest kilka restauracji, żeby coś zjeść, bo jest strasznie późno i dwie godziny się jedzie z powrotem, więc tutaj coś zjemy. Widziałam po drodze, że była restauracja z napisem maison, czyli domowe, tak się domyślam. Więc mam nadzieję, jest, są też tutaj kozy, więc mam nadzieję, że będzie jakieś ravioli albo coś z serem z kóz. Jakie jedzenie masz?
What up? Burgers. Time for burgers. Mm. Mm, burgers and fries. Maybe some pizza.
<laughs> Kurczę, to i to?
No, zjadłem to i to. Petit plate bym taki zjadł.
O.
E, troszkę burgerków, takich mini sliderków z fryteczkami, z batacikami, sosikiem barbecue. E, takie mini pizze w czterech różnych smakach i jeszcze bym wsunął jakiś dobry deser. O.
U. <laughs> Będzie uczta.
Mhm, będzie uczta.
To jest ta restauracja. Gnocchi i burger.
Burger.
Zdziwienie.
O, burger.
<laughs> Jestem ciekawa, jak to będzie smakowało. Potem zobaczymy na recenzję. Ale miło, bo... O, ładnie pachnie. Miło, bo już zamknęli, a dali nam jedzenie, więc fajnie. Jak oceniasz naszą restaurację?
Myślę, że pięć na pięć.
Wyciągnij telefon. Wyciągnij telefon i sprawdź opinię.
Telefon?
Sprawdź recenzję, sprawdź recenzję.
Aha.
A nie musisz wyciągać.
De la Place. Restaurant de la Place. trzy siedem. Hmm. No cóż, ja uważam pięć na pięć, więc ktoś musiał mieć zły dzień.
<laughs> No ale było spoko. Jedyna rzecz, która mnie teraz zamartwia, to to. Właśnie to jest mega ciemno. A to są tak... Yy, po prostu są przepaście i małe uliczki i po prostu się stresuję teraz, jak my wrócimy. Dwie godziny się jedzie. Mam nadzieję, że... No wiadomo, że nie cały czas taką drogą, ale no nawet nie widać mnie teraz. Och, to będzie stresujące, ale świeże powietrze tutaj jest. I pachnie takimi trochę przyprawami albo lawendą, przyprawową lawendą. <laughs> Prowansją, pachnie prowansją. Otworzysz? Oj. Stresujące teraz troszeczkę. To jest nasza ostatnia noc tutaj.